Siemano, siemano, Glitch Expa Fortnite, zostaw łapę, zostaw suba. Kiedy jesteś w mapie, jest to mapa typu Tycoon. Kod do niej znajdziecie u góry ekranu 224758232825. No i generalnie za robienie całego Tycoona dostajecie expa, jak i za zabijanie botów, na którym jesteście obecnie poziomie. Ja jestem na poziomie drugim, także ja w tym momencie mogę sobie strzelić jakiegoś bota, który jest na poziomie drugim. Niestety nie ma tu żadnego obok mnie, ale tutaj już idzie w naszą stronę właśnie bot na poziomie drugim. Jego sobie zestrzelimy i za to dostajemy 800 aż expa. Ale to nie o tym, bo za to również to jest dodatkowy exp, ale za ulepszanie całego Tycoona dostajecie expa. Za strzelanie w tego boksa dostajecie expa, fajne ilości expa to przede wszystkim, bo jakby nie były fajne, to by się ich nie opłacało. Kupcie sobie tutaj shopa i od razu kupcie sobie ammo. Cyk, bierzecie sobie to ammo, reloadujecie, strzelacie w tego boksa i dostajecie fajne ilości expa. Także co? To by było na tyle i ja się z wami żegnam. Strzelajcie sobie tutaj, expcie nowy sezonik, no już taki nie nowy, ale mam nadzieję, że filmik wam się podoba. A ja idę sobie wbijać poziom, bo zaraz wbijam 60. level w tym sezonie. Także co? Ja się z wami żegnam, do zobaczenia już w następnym odcinku. A 59 poziom właśnie wbiłem. Siemano!